Jakiegoś tam członka <laughs> swego?
No.
Wie pan, może pan zwariował, a może ten chłopak pisze, który odrąbał swego członka? <laughs> Podbawił. To może on?
I mu członka brakuje i się przedstawia jako członek dlatego.
Może patrzy w lusterko tak. Potem mówię, nie ma.
Pół facet, pół baba.
Nie ma? Nie ma? Kim ja jestem, babo? Babo czy chłopem?
I pisze do ciebie.
Baba? Chłop.
Może się znajdzie. <laughs>
On myśli, może ja swego członka pożyczę jemu. Nie, nie, panie Janie. Ja nie durny robić, pozbywać się swego członka. Każdy mężczyzna ma swój członek do śmierci. No, po śmierci mogą członka zabrać, bo zabierają. Byli takie, że serce, płuca, nerki, wątróbkę. Handlowali nami.
No, na części zamienne.
No, jak samochody byliśmy.
No tak. No.
I panie Janie Szetulski, wiesz pan co? Z panem coś w głowie pokręciło.
Krzysiek, a co myślisz o przeszczepach? Bo ja słyszałem taką historię podobno, że jak w Ameryce chłopak młody się zastrzelił i wzięli jego serce, bo jeszcze było żywe serce, przeszczepili dla starszego człowieka.
Jaką? Tak? Tak? Tak?
I ten człowiek się interesował, czyje to serce przeszczepu dostał.
No.
I poznał tą dziewczynę, żonę tego chłopaka młodego, co się zastrzelił.
No.
I się w niej zakochał.
Chłopcu?
Nie, ten, co serce mu przeszczepili. Starszy człowiek się zakochał w tej dziewczynie, bo serce miał tego chłopaka wszczepione.
No. No.
I zamieszkali razem, a po pewnym czasie ten starszy człowiek, co mu to serce przeszczepili, tak samo się zastrzelił. I to mówią, że z tym sercem wszystko, wiesz, się przeniosło. Te uczucia, wiesz. I to, że on chciał się zabić, ten się zabił i ten znowu ten się zastrzelił. Tak samo.
To żona szukała następnego <laughs> do śmierci, żeby następny łup był.
Może i tak, ale że to się przenosi z tymi, wiesz, z sercem się przenosi nie samo serce, tylko różne się rzeczy też przenoszą. Na przykład uczucia. Ciekawe, czy to prawda.
Nie, to jest prawda.
No.
Bo jest takie przysłowie, dla kobiet co daje się serce.
No to takie przysłowie jest tak.
Że o, niedawno byli mama, mąż zmarł, jest wdową. Młoda kobieta, nie wymienię imię jej,
Mhm.
Ja powiedziałem
Nie taka młoda, 42 lata, tylko młoda?
i
To młoda, Wojtek, to prawie tyle co my, to my młodzi jeszcze. <laughs> No tak czy nie, no.
Nastolatki.
<laughs> Aj tam, to już bez przesady, ale... To Krzysiek mówi zawsze, że starszy jest.
powiem, a to nie?
No 59, tak?
No.
No to trochę starszy.
A jak 60 strzeli, to już całkowicie będę stary chłop.
No co ty, Krzysiek?
A jest takie przysłowie.
No.
Co po kopie, to po chłopie.
Jak to po kopie?
Co po kopie, to po chłopie.
No? To wytłumacz, bo żeby...
Nie wiesz, co to po kopie?
Nie wiem.
Ogórka chcesz?
Dzięki. No?
Nie wiem, co to.
A ty ogórka, Krzysiek, chcesz?
Ja mam swego.
<laughs>
A jak sobie członka oberwali, to tam wszystko.
Krzysiek, to pokaż.
Nie pokażę.
<laughs> Tylko nie na YouTubie.
Ale
Masz dużego tego, bo jest duży.
<laughs>
ty podaj, Rafał.
Trzymaj, bo cieknie woda. Zobaczcie, Krzysiek z ogórkiem.
Bez octem. Stowy. No i jeden dostanie.
Ale ja mam swego członka prawdziwego.
A.
A dwóch nie mają.
Niektórym coś tam brakuje w życiu. To piszą listy. Szukają.
Członka?
U Krzyśka chyba, no.
Członka?
No, biuro poszukiwań to tam on w ten list napisał przecież jakiś tam.
No, oddział terenowy.
Oddział terenowy poszukiwania członka. <laughs> Z Lublina.
No ale i mój samochód z Lublina jest Lublin. To jak to?
A, no tak.
To jak to, panie Janie? To już w Lublinie nie mają członków mężczyźni? Co?
No poszukują w Białymstoku. <laughs> Zgubili członki, szukają.
To jak was kobiety kochają, powiedz pan, panie Janie, jeżeli wy poszukujecie członka.
Może przynajmniej gruby portfel ma to.
No, właśnie.
O, ja swego i tak gruby portfel nie oddam, wiesz?
<laughs> Dobry.
To dobry ogórek, nie?
Przepraszam bardzo, ty byś swego członka oddał za gruby portfel?
Nie, nie. Może mi się na coś przydać jeszcze.
A Wojtek oddałby ty swego członka za gruby portfel?
A ja nie daję nic. Ja mam swój portfel.
Wojtek ma swoje rzeczy.
Ja wiem, dla kogo Wojtek chce oddać. Dla kobiety członka. Bo każdy mężczyzna daje swego członka dla kobiety.
Oj tam, oj tam, kobiety można zmieniać.
Jak niedobra kobieta, to trzeba zmienić.
Przepraszam bardzo, panie Rafale. To pan już miał kobietę? No, to było pytanie.
Na ten temat się nie
No,
No.
wypowiadaj.
Krzysztof, to tak zapytałeś, wiesz, to można mieć kozę, można mieć krowę, a kobietę to nie wiem, czy można mieć, to nie rzecz.
Można mieć. Ale przepraszam bardzo. To jak się zapytacie prosto zwyczajnie, czy miał pan kobietę? U nas na Warmii prosto z mostu lecieli.
No, to odpowiem, nie miałem kobiety.
Od urodzenia?
<laughs> Od urodzenia kobiety nie miałem.
A dziewczynę?
Też nie miałem dziewczyny.
A pannę?
Nie miałem, nie miałem.
Ani tej, ani tej?
Nie byłem samoistnym posiadaczem, właścicielem.
To jako stary kawaler?
Nie kupiłem, nie sprzedałem.
To jako stary...
A to co innego ty pytasz, Krzysztof. Ty pytasz, czy ja miałem, no. <laughs> A ty to samochód miałeś, na przykład.
Ale starym kawalerem jesteś?
O, jeszcze masz Lublina.
Starym kawalerem jesteś?
No nie, nie jestem.
Co?
Nie jestem.
Żonaty?
Nie.
Rozwódek?
<laughs> To, jak to się mówi? No może i dobrze powiedziałeś.
Rozwiedziony?
Rozwiedziony, tak.
Co?
Nie, no wiesz, RODO, RODO, Krzysztof.
A nie powiedziałeś tak, rozwiedziony.
<laughs> No to co powiedziałem, to już się nie cofnie.
To rozwiedziony, tak?
<laughs> Odmawiam komentarza w tej sprawie.
Tak? Ale już powiedziałem, przyznałeś się.
<laughs> Co powiedziałem, to już się nie cofnie.
Pomyłka.
Pomyłka.
Nie, nie pomyłka, tylko...
Za szybko odpowiedziałem na jakieś pytanie.
No.
Nie przemyślałem.
Zmyliło mnie twoje pytanie.
O, właśnie.
<laughs> Źle je zrozumiałem.
Przepraszam, nie, nieźle. Bo ja powtórzyłem dwa razy powtórzyłem.
A to nie powtarzaj, Krzysiek, bo będę musiał odpowiedzieć. <laughs>
Zgubił się.
Ja nie widzę, żeby on się zgubił.
Człowiek się nieraz się gubi.
Siedzi. Ja nie widzę, Wojtek, żeby on się zgubił. Siedzi.
No to dlatego nie wstaję, bo jak wstanę, to się zgubię. No. <laughs> Pójdę gdzieś i drogi nie znajdę.
Kobiety, to nie idźcie za Rafała za mąż, bo <laughs> członek nie staje ją.
Można się pogubić.
<laughs> Tylko opada. Chyba obcięliście tam dla Rafała już członka tego. Albo wyrwaliście.
Oj tam, oj tam, Krzysztof, bez takich szczegółów, tutaj proszę.
No, w takich rzeczach nie rozmawiam.
Albo wyrwaliście ten członek.
No, pazerne ludzie wyrwali, wszystko zabrać by chcieli, kurczę.
A to kobiety wyrwali?
A jak kobiety pazerne bywają?
Ale one połknęli?
Połknęli?
No.
<laughs>
Zjedli?
Z jajami.
O!
Kanibalizm jakiś.
To co one jajka usmażyli twoje?
Mięso z jajami.
<laughs>
To co, usmażyli jajka twoje?
To jajecznica była.
No właśnie.
<laughs>
Męska jajecznica, tak?
Z parówką. <laughs>
Oj, Rafale, Rafale.
Tak to jest.
Taki dzień.
Pan Jan Przytulski nas tak rozśmieszył dzisiaj.
Dzień jak co dzień.
Dziś jest co? Czwartek.
Czwartek.
Panie Janie, wiesz pan co? My narzekamy na pana, ale wie pan co? Troszeczkę.
Przyjedź pan i opowiedz coś jeszcze śmiesznego. <laughs> Albo napisz jeszcze raz. Napisz o członkach jak tam. Poszukiwania oddziału terenowego w Lublinie.
O Jezu.
Czy z sukcesem, czy bez?
Czy?
Członki są mniejsze czy większe?
No. Jak to tam?
I jaki metrowy ma być członek, napisz pan.
No może się pośmiać. Czy mniejszy, czy większy.
To do koperty się nie zmieści Krzysiek. To wiesz, on małe listy przysyła, to... Może paczkę przyśle.
Najmiemy transport, do twojego samochodu zmieści się.
Do osobówki się zmieści, no. Ja mogę przyczepkę pożyczyć jak trzeba. <laughs>
Ale słuchaj, później trzeba tego członka czymś owinąć jakoś do worka i...
No tak, żeby się w transporcie nie porysował, czy tam nie potłukł, nie zniszczył, no. Tak jest.
Panie Janie. Panie Janie, ale zapytam się pana, ja i Rafał i Wojtek, czy damy szpital taki, że pana tego, jak my przywieziemy ten <laughs> członek panu, to...
Czy panu przyszyją?
Czy... O, jak ja to powiedział, ale Rafał mnie wyrwał. Napisz pan list taki konkretny, że ja poszukuję członka metrowego lub pięciometrowego.
<laughs> Niech pan, tak. Niech pan poda wymiary, pan poda, czy szpital przyszyje. To pomożemy. My dobre ludzie jesteśmy na Podlasiu. To. Jak ktoś w problemach ma, to proszę pisać i my postaramy się pomóc. <laughs> Oczywiście w miarę swoich możliwości.
Doradzić.
No.
Już Rafał i ja poświęcimy się, na paliwo się rzucimy się i Wojtek się dołoży, jeszcze się my, ja zorganizuję na tego członka. A worek to, panie kochany, kupimy worków, przyjemy, do krawca zaniesiemy. Krawiec już zapłacimy za krawca nawet. Pan nie musisz płacić, panie Janie.
No.
Bo tego członka trzeba schować, <laughs> nie, bo jak będzie...
Dla pana, żeby ludzie nie widzieli.
No tak, bo tak chodzisz członkiem, to trochę wstyd może, no. To my pomożemy i wtedy.
Ale jak ludzie będą pytać się, panie Janie, to my powiem otwarcie, wieziemy dla pana Jana takiego do Lublina członka.
Jak trzeba, to Lublinem nawet przywieziemy.
O, opłacimy, już dołożycie się na OC?
<laughs> Do Lublina. Panie Janie Skrzetuski, to musi pan w tym pomóc akurat, bo to... Członek to już nasza sprawa, ale OC na Lublina to pan musi pomóc. No żeby nie było, że tylko my pomagamy, nie? To pan też musisz się dołożyć się. Także...
O Jezu.
I może być wycieczka do Lublina. Napisz pan, podaj adres, to...
To przywieziemy.
Albo sam pan przyjedź, no.
<laughs> Samochodem.
Pociągiem możesz pan też przyjechać.
O, do groba to pociągu już.
No, wagon możemy wynająć duży dla pana wtedy. Tu pomożemy.
Z węglem.
Z węglem, tak.
Węglem się przykryje. Nie będą ludzie wiedzieć, że tam członek.
No i pan. Różne rzeczy pan może przywieźć tym wagonem wtedy.
Jaki chcesz pan członek? Tylko napisz pan długość, grubość członka.
Kolor.
<laughs> To my farbę kupimy i pomalujemy. Prawda?
Prawda?
Będziesz malować członka?
No, jak trzeba, to mogę pomóc człowiekowi. No, w potrzebie to.
Dostaniesz pędzel i będziesz malować, nie?
Jak poprosi, bo może nie chce, może sam będzie chciał sobie pomalować. Może się będzie wstydzić, wiesz to. Nie będę mu się narzucać.
Ale jak powiesz, chłopcy, pomalujcie.
Pomóżcie, jak powie.
No.
No to możemy pomóc, no.
<laughs> A pomożesz?
Pomogę.
A umiesz malować?
Malować umiem, no. Przyszywać nie umiem. <laughs> Krzysiek dobry krawiec jest ostatnio z kieszeni zaszywał w spodniach. <laughs> Także jak pan ładnie poprosisz, pani Janie, to przyszyjemy, pomalujemy i do wagonu wsadzimy.
<laughs>
Stacja Białystok Starosielce niedaleko.
Narkozę damy panu.
O, narkoza to bez problemu tutaj. <laughs>
Raz dostaniesz panu w łupy tę narkozę i
Narkozę! Nie będziesz zdejmował skarpetki tydzień czasu, narkoza będzie. <laughs>
No, masz rację, Wojtek. Jemu pod nos posadzimy prędko uśnie.
No.
Raz, dwa, nie?
Tak jest.
O, jeszcze Rafał tydzień czasu nie ponosi skarpetki, nie będzie prać. Też lepsze będzie narkoza.
Żeby się wybudził Krzysiek, wiesz, trzeba uważać, że nie przesadzić wtedy, no.
Przedawkuje.
No, jeszcze za dużo ten i się nie obudzi nam tu i co wtedy, kurna. Zostanie członek.
Piątkę.
Co?
Zostanie członek.
To najwyżej przyszyjemy i razem pojedzie.
<laughs>
Członek. No i jego członek będzie. Nie nasz?
No tak, no.
To musimy położyć razem. Dobra, tylko jak coś takiego, to moje zęby będą narkozę trzymać. A jak będzie się ruszyć, to inną narkozę ja jak dam, to będzie jak baranek spać. A później wiatr wody zimnej weźmiemy.
A to Krzysiek mówi, że kiedyś te bycze jaja możemy spróbować przeszczepiać ludziom.
Ale kto mówił?
No tak na wsi, pamiętasz? Takie żarty były też. To żarty były, Krzysiek.
Ja wiem, coś ty byczy jaja.
<laughs> Może on by chciał.
No. A, i z członkiem, tak?
A jak? W promocji. <laughs> Ciężko nosić by mu było tylko. To duże.
O Boże święty. Ja nie, to wtedy musiałby być nie człowiekiem, ale bykiem.
No, zachowania by się mogło mu zmienić. By zaczął tutaj.
I rogi.
No, rogi by mu wyrosły. <laughs> O, rogi to może już ma, no.
A może już rogi wyrośli? Bo jeżeli na czerwonych kartkach pisze, ale nie jedna czerwona, jedna... Nie, jedna różowa, druga czerwona. Nie.
O, to czerwony to jak list miłosny, Krzysiek.
Zobacz, tu różowa, a tu czerwona.
No. O. No nie wiem.
Widzisz?
Ale napisał faktycznie. Pokaż. A koperta żółta?
Co?
Koperta żółta.
Tak. No, przemalował <laughs> na żółto, bo jak członka zabrakło, to postawił tak z tyłu i wiesz. Wiesz.
No, napisał od ręki to.
Wszystko.
Oj, się napracował, człowiek napracował, a to wszystko dlatego, że mu członka brakuje. No.
Głupota w głowie.
<laughs> To chyba nie tylko członka mu brakuje. W głowie też mu coś tam brakuje.
W mózgu.
No. <laughs>
Już nie mów pan, Rafał, nie mów, że w głowie brakuje,
Że napisał, to pisać umie. Przynajmniej.
bo jeden ciebie oczernił, że pan Jan, a to?
Może ktoś mu napisał.
O, dwóch Janów!
No. Już to wredne typy.
Widzisz, jak się zebrali się jednemu członka zabrakło, a drugiemu <laughs> uciekł z Białegostoku, bo ciebie boi się, widzisz?
No.
Rafała, widzisz?
Tak to bywa.
Ukrywa się.
No.
Ale przedtem ten pierwszy Jan się ukrywa, przed czym? Albo przed żoną, albo może Chla! Za dużo, to ukrywa się. Bo jak przyjdzie do domu, to żona oj, wałkuje, wałkuje. Znajdziesz po cieście, to po tobie, Janie. Czekaj, jak ten pierwszy się nazywał? K.
Tak.
Kuczyński.
Kuczyński. Jan czy Janusz ty?
Jan!
Jan też, tak? O.
Jan!
Mhm.
A nie Janusz. Janusz to co innego, a Jan co innego.
Co innego. No dobra.